Cześć! Kolejny weekend za nami. Biegała Black Angel i cały weekend wygląda jak Black Weekend, kurde blaszka. I słabo te nasze konie przeszły. No właśnie Black Angel, no wiadomo, że pierwszy raz mogłem tam przytkać czy tam coś, ale no właśnie od razu poruszę taką smutną sprawę, że komisja techniczna wzywa naszego jeźdźca i dlaczego on, co on robi, że nie może utrzymać konia, że koń mu skacze, a komisja nie wezwała drugiego jeźdźca. Widać tam po starcie e, jedzie Turgajew na kareserze i stracił start, przyjmuje i po dwustu trzystu metrach wjeżdża naszej Black Angel pod nogi i komisja nie przesłuchuje tego jeźdźca. Ten nasz koń e, zaczął stopować, skakać. Mogła się nam klacz połamać. I to już jest kolejna taka zagrywka pana Turgajewa. Nie będę em, zgłaszał do komisji technicznej, zresztą zgłosiłem, ale to jest jak kamień w wodę niestety bym rzucił. I może tutaj na forum publicznym będę piętnował takie jazdy, bo to tak nie może być. Jak dobrze tam widzicie, jedzie Turgajew z zewnątrz, nagle jest przed naszą klaczą, wpycha się przed nią i nasza klacz stopuje i przy takiej szybkości, twardej nawierzchni. Dobrze, że się to nie skończyło jakby katastrofą. Podobna sytuacja była na jesieni, gdzie mm, e, mieliśmy podobną sytuację, że nam wjechał Turgajew pod nogi dwulatki, klacz złamała nogę, przeszła operację, niestety e, nie udało się zawalczyć o życie i straciliśmy przez to konia i e, właśnie tym się kończą nieodpowiedzialne jazdy. Mnie tylko dziwi to, że komisja techniczna nie przesłuchuje takich jeźdźców i nie rozmawia z nimi. Może trzeba zrobić badania wzroku Turgajewa, bo może on nie widzi po prostu tych koni. Może po prostu ma jakiś problem, a badania lekarskie są tylko lipą, bo ja tego sobie inaczej nie mogę wytłumaczyć. Nie sądzę, żeby robił to złośliwie. No dobra, i ten Black Weekend tak się zaczął i skończył się jeszcze gorzej. No, Sigismundus nas trochę postraszył, że wygra. Nie byliśmy przygotowani jeszcze na, <laughs> Zwycięstwo Sigismundusa. Lubił mokry tor, się okazało, że jak jest w formie, to i po suchym poleci. No właśnie po kastracji stał się innym koniem i zaczął walczyć trochę i, i to może warto na niego popatrzeć, może jeszcze nas y, pocieszy w tym roku. No mało koni biegaliśmy, bo tylko dwa w sobotę, trzy w niedzielę, no i nasz, e, nasza bomba atomowa Haret Impectore. E, no, przyznam szczerze, że lepiej biegał niż w pierwszym starcie we Wrocławiu, bo tutaj z lepszymi końmi respektował tempo, no na prostej go zatkało, ale to duży, ciężki koń i jakby stan bieżni ma u niego duże znaczenie, bo po prostu on jest wielki, nie ma takiej szybkości. Może jak się rozbiega, to, to będzie mu łatwiej jakby już um, przebierać tymi nogami, ale na razie tak widać postęp, jestem zadowolony. Pomimo tego, że skończył ostatni, ale jakoś tam było widać, że chce się biegać. Boi się koni, tam się ciasno na zakręcie zrobiło i, i tam się trochę bał tych koni, a no musi się nauczyć i nabrać doświadczenia. No, myślę, że na jesieni powinien jakiś wyścig nam wygrać. I teraz ym, biegały nasze dwa Araby z jednej stajni, Farhad i Formuła. No właśnie, ja tak was uprzedzałem, że Formuła to czteroletnia kobyła, to zawsze tym czterolatkom jest gorzej ze starymi końmi, jeszcze na dodatek klacz, duża waga, no i sobie nie poradziła. Na pewno to nie jest bieżnia dla niej, ani dystans, na pewno woli jeszcze dłużej. No i zmienimy jej plany startowe, bo chcieliśmy jakoś po grupach biegać, ale to jakby nie ma sensu i zmieniamy w stosunku do niej plany startowe. A Farhad, no, no też nie jego bajka. To jest podobnie, e, podobny był wyścig jak za pierwszym razem, że jak mu te konie zapalą z miejsca, on jakby nie respektuje takiego tempa, to było lepiej, bo szedł zdecydowanie lepiej niż w pierwszym starcie, no ale końcem go zatkało. No i e, też musimy poczekać na miękki tor, trochę słabsze konie, jak się przegrupują i może wtedy coś ugramy. I no właśnie, teraz ciekawy weekend się zapowiada, pobiegnie dużo naszych koni i pierwsze klasyki w Polsce. No i jakby trenerzy tacy jak ja, którzy mają słabsze konie, mają konie takie mniej liczone, Zawsze gdzieś szukają jakiegoś nuty pocieszenia. <laughs> My też szukamy. I co? W Anglii i we Francji roz-, zostały rozegrane klasyki. W żadnym z tych czterech klas-, klasyków, ani dla klaczy, ani dla ogierów, nie wygrał zdecydowany faworyt. No i tego się trzymajmy i w Polsce, skoro taka tradycja <laughs> już jest na wiosnę w Europie, to może i w Polsce nie wygra faworyt. Jak nie wygra faworyt zdecydowany, no to już ta ścieżka się otwiera dla wielu koni i może być ciekawie. Zawsze wyścigi są ciekawe i, i właśnie pierwsze klasyki są jakby odzwierciedleniem tego, co te dwulatki, jak się zmieniły przez zimę, co zrobiły, czy nabrały, czy straciły, czy zostały w tym samym miejscu. I, no i to fajnie, bo będzie widać, co się dzieje w czołówce rocznika. No to tak hmm, chciałem powiedzieć taki wstęp wprowadzający, że to ważne wyścigi i że się wszystko może zdarzyć. Zaczynamy w sobotę w gonitwie pierwszej Polish Warriorem. To też koń zgłoszony do derby. Taka nasza cicha nadzieja, że jak się poprawi, to w tym zapisie jeszcze zostanie. Mamy nadzieję, że będzie progresował. Już jest jeszcze ciężki. Nie, nie robi się, ja nie gonię go. Nie, nie, nie zrobił się tak, jakbym chciał. Ale na pewno będzie lepiej dużo biegał niż w pierwszym starcie. No i zobaczymy. Korzystna waga. To może mu się będzie podobało. Na pewno dwieście metrów da i dla niego będzie lepiej. No i w nagrodzie Jaroszówki Blizbor. To już jest stary koń, właśnie stary, twardy. No, kiedyś nie lubił po miękkiej bieżni biegać, ale na jesieni też fajnie biegał i generalnie tylko jemu chyba pasuje taka szybka bieżnia, lubi taki lekki tor i, i zobaczymy, jak on się tu spisze. Już jest przebiegany, po to biegaliśmy handicap otwarcia, żeby się przewentylował, zrobił galop, bo to jest taki trochę leniwy i ciężki koń. No i też myślę, że jest gotowy. Zobaczymy, jak będzie sobie tam radził. A w kolejnym wyścigu w trzeciej gonitwie pobiegnie Renoma, jest zmiana jazdy. Tam był wyścig uczniowski, teraz po, pojedzie na niej doświadczony jockey. Na pewno zapis ma trudniejszy, bo jest parę dobrych koni. No i też myślę, że ona już przebiegała się raz, to będzie jej teraz dużo łatwiej.
I na pewno mm, gdzieś tam z szansami ją widzę w tym wyścigu. No i zaczynają się klasyki, tak jak już mówiłem i się śmiałem, że wszyscy outsiderzy liczą na to, że tendencja europejska się utrzyma również w Polsce. My też tak liczymy. Mamy Golden Bangle, klaczkę taką kupioną w Anglii na jesieni i no, nawet nie spodziewaliśmy się, że aż tak dobrze pobiegnie w nagrodzie Strzegomia, bo tam do dobrych ogierów naprawdę była blisko i finiszowała z końca. I może się okazać, że będzie takim czarnym koniem tego wyścigu. Jakby faworytki zawiodły, to wtedy jakby nasze szanse rosną. I podobnie jest z Osiris Kingiem w dwa tysiące Ginei. E, no, też można powiedzieć, dobrze biegał, ofensywnie przyjechany, zatkało go końcem słab, ale to właśnie e, myślę, że ten start mu był potrzebny, żeby już się wdrapywać na wyższy poziom i zobaczymy, ten wyścig będzie nam, pokaże nam tu, gdzie dalej nim biegać, czy mam się gdzieś pchać wyżej, czy zejść niżej. Także no, to taki wyścig prawdy. No i po to są wyścigi, żeby pokazywał nam prawdę o rzeczywistej wartości koni, a nie mm, urojonej w głowie <laughs> właściciela każdego. Przed wyścigiem każdy jest najlepszy, a po wyścigu każdy jest, y, mm, każdy jest pechowy, bo mu coś tam nie wyszło. A, i jakby taki fajny wyścig Woman Power. No, ja mam cztery Amazonki, zapisałem cztery konie i to jakby taki zapis do takiej nagrody to, to jest na pewno e, nagroda dla tych dziewczyn, które pracują, nawet jak te e, nie mają doświadczenia, konie nie mają szansy, ale jest jakby gdzieś trzeba budować swoje doświadczenie. To na pewno jest bezpieczny wyścig dla dziewczyn, bo bez batów wszystkie jadą, nie, nie ma takiej ostrej jazdy jak z facetami, czy nawet z facetami uczniami. I taki babski wyścig, myślę, że mm, jakby szczęśliwie się skończy ten start dla tych moich wszystkich czterech koni, że tam nic się nie, przy, nie przytrafi. I no najmocniej liczymy Notoriusza. Aśka wraca po półtora roku i jakby wyraziła ochotę, że chce jeździć i spróbujemy, jak będzie wszystko ok, jak nie będzie ją to jakby bardzo, mm, bardzo doskwierało.
kręgosłup, to pewnie będzie jeździła, ale nie chcę jej dawać, nawet był taki zamysł, żeby dać jej dwa dosiady, ale no, wolę jeden dosiad, jeden porządny, niech się skoncentruje. I też już mówiła, że się zdenerwuje, że ma tremę i to jest normalne. Pozytywna trema jest, jest pozytywna. No i drugim takim w kolejności koniem jest chyba Serpention, jest trudny do jazdy. E, no, ciężko powiedzieć, czy Martyna sobie da z nim radę, najwyżej będzie tam e, ostrzej jechać, a, ale może drugi start już się ułoży, tak jak mówiłem, te konie w pierwszych startach nasze aż za bardzo chciały i jakby były ciężkie do ułożenia, jak widać po e, tam dopiero dwa konie nasze powtarzały, Sigismundus i Haret in Pectore, już naprawdę się poukładały inaczej, inaczej e, biegały i miejmy nadzieję, że, że ten Serpention też tak się mm, trochę poprawi. Z głową oczywiście. A i kolejnym koniem, tak według mojej hierarchii, to jest Apollo Angel. To fajna klacz i no, musi się jeszcze rozbiegać i jakby wyżej oceniliśmy ją w pierwszym starcie, ale tak w sumie źle nie przeszła, bo z dobrymi końmi się ścigała i myślę, że tutaj też może sprawić jakąś niespodziankę, także mm, no, jakby każdy koń, który biega, biega z nadziejami i w każdym tam drzemie nadzieja. Tak samo Betfan, a on potrafił w swoim życiu mieć naprawdę niezłe wyścigi, jak będzie miał dzień i właśnie będzie dobrze pojechany, przytrzymany i puszczony na prostej, to te konie, które przeszarżowały z frontu, mogą zapłacić za taką ofensywną jazdę i w tym upatrujemy szansy Betfana. Także um, um, no, dziewczyny jadą w nagrodę Woman Power i, i fajny ten wyścig, bo połowa koni w wyścigu to są moje konie. Pytam się innych trenerów, gdzie macie swoje Amazonki? <laughs> Gdzie, gdzie je wsadzicie? Ech. Dobra, i nagroda Golejewka. No, jakby nie mamy takich super dobrych koni i Johnny Double w handicapie otwarcia się pokazał, w zeszłym roku się pokazał, jest już przebiegany. No, trafił na czołówkę, ale jakby się tu odnalazł gdzieś blisko tej czołówki, to by był fajny wynik i na pewno lepiej mu idzie po miękkiej bieżni, bo to jest taki ciągły na długiej akcji koń silny. No zobaczymy. Na pewno po suchej bieżni będzie mu ciężej o, Odnaleźć się. I kończymy niedzielę ósmym wyścigiem. Pobiegnie Adler Flug i Alice Glorie. Alice Glorie już właśnie biega swoją grupę, wygrała grupę niżej. Tak było widać, że jest na fajnym chodzie. No tam miała dużo słabszych przeciwników, tu ma poprzeczkę podniesioną trochę wyżej i no i ale to znacie Alice Glorie, ona zawsze jest rzetelna, poukładana. Nawet jak jej się coś tam nie uda w dystansie, to później odrabia na prostej i, i walczy. A Auerbach no w zeszłym roku tam przyjechał do nas, nie miał czasu się jakby rozbiegać. I w tym roku zaczyna trochę z opóźnieniem sezon. Miał lekkie problemy yy, kopytowe, a, ale jest gotowy. Zobaczymy, jak przejdzie. Na pewno z pochodzenia to jest koń na krótko i powinien się tutaj, no jak się wciągnie już w takie regularne bieganie, to będzie nam go łatwiej ocenić, ale myślę, że to może być niezły koń. I to tyle na mm, sobotę. W niedzielę tylko mamy ulgowo trzy konie. Invisible Angel mm, pobiegnie na tysiąc czterysta, to właśnie też chyba dla niej skrócenie dystansu jest na korzyść. Jeszcze pewnie jakby było krócej, pewnie jeszcze było lepiej. No i to taka przeciętna kobyłka, ale myślę, że mm, też powinna sobie e, dawać radę i, i się rozkręcać powoli. E, w kolejnym wyścigu pobiegnie Cinnamon, on już biegał w tym roku na przetarcie tysiąc metrów, e, też jest po kontuzji, ale na szczęście przeżył ten start i teraz tysiąc trzysta dla niego będzie lepiej. Myślę tak optymalnie to by było tysiąc sześćset, tysiąc osiemset, ale jest taki wyścig, to biegamy taki. I trzyletnie klacze trzeciej grupy pobiegnie Cacinia. No, ona debiut miała udany, jeszcze jest taka, no to jest jej drugi start w życiu, to też jeszcze biegnie po naukę. I no jakby już teraz przyszła w koniach, to już bym był zadowolony i, i można by było ją spokojnie trenować na jakieś jesienne błoto, bo to widać, że na pewno dla niej i dłużej, dłuższy dystans i miękka bieżnia, bo nie ma tyle szybkości. I jakby z nadziejami patrzymy na to, co będzie na jesieni. I to wszystko.
I jest takie stare powiedzenie, że prawdziwi koniarze nie umierają przed klasykami i tych wszystkich, co przetrwali zimę, starych bywalców, właśnie o tym świadczy. Możecie umierać po klasykach. Przed klasykami prawdziwy koniarz nie umiera. Także życzę wszystkiego dobrego i dużych wygranych w totalizatorze.